Witamy, witamy. Dzisiaj lecimy z Olą. E, Ola. Ola, hej. Hej. Dzisiaj lecimy e, do Wielkopolski na Kopanko. Akcja Integracja. A jesteśmy teraz kawałek za Byczyną. O i tutaj za tym wzniesieniem, według starych map, tutaj e, rozegrała się bitwa pod Byczyną w tysiąc pięćset osiemdziesiątym ósmym roku. Dokładnie tak, gdzie droga, według starych map nałożone na nowy. W tym miejscu tutaj się tłukli. Dobra, lecimy. Do zobaczenia na miejscu. Pogoda się robi, będzie cieplutko, także będzie fajny dzionek. No jesteśmy na miejscu. Jest Norbert, Paweł i Iwan. Czekamy na resztę ekipy, aż dojadą. Także fajne ugorki, yy, trochę pola. Ogólnie bardzo fajna, klimatyczna miejscówka. Także do zobaczenia przy pierwszym dołku. Jest pierwsza monetka. Nie wiem jeszcze jaka. Sygnał sześćdziesiąt dziewięć stały. Adolf. Iwan wygrał konkurs na pierwszą monetkę. Też Adolfem. Także lecimy dalej. Ola ma monetkę.
tysiąc dziewięćset piąty?
O, srebro.
To jest srebro?
No, piętnaście kopiejek.
Tak myślę, ale ruskie, ruskie pisze.
tysiąc dziewięćset piąty. Mhm.
Po rusku.
Wbite w Mennicy w Warszawie. Olka ma pierwsze srebro. piętnaście.
I Paweł już nie mógł, bo powiedział, że więcej nie będzie.
piętnaście kopiejek. No. Mówiłem?
Po co, po co ci ona?
No. Jest sreberko.
No jest sreberko. No, gratulacje.
<laughs> Ola też ma sreberko. piętnaście kopiejek. Piękne. No, graty.
Tutaj trochę.
Idę do Norberta od razu zobaczyć.
piętnaście kopiejek, mówisz?
No.
Kurde. Mega guzior.
Kurwa mać.
Piękny.
No powiem, że kurwa jest.
Dzieje się, dzieje. Super. A jak zwykle same śmieci kopię. Teraz wyszło coś ciekawego. Ciężkiego. Chyba z cynku. Pokazuj. No fajny guziolek.
No tu mam taki, nie?
Ty na swoich nie szczekaj.
<clears throat> Coś mi... <clears throat> Ale ciało.
No jest biżuteria. Jest obrączka. Ale aluminiowa. Jakieś gwiazdeczki. Ale wieje wiatrzycho, ale takie momenty. Takie momenty to ja lubię. Albo nie lubię. Pierwsze wrażenie. Rzymek. Niestety. Coś kojarzę. Gdzieś z igłami. Pasmanteria, tamte rzeczy. Chwal się, bo ja skończyłem dzisiaj na fenolku Adolfowym. Ale wieje, aż mnie kiwa. <laughs> Piękny stan, super.
Co tutaj jeszcze mam? Jeszcze mam Weimarek, to mi się zdaje.
Tak, jedyneczka Weimar.
No, z tyłu jest, widzisz, trzeba byłoby doczyścić, nie chciałam trzeć. To jest Adolfik, nie, cesarstwo.
Cesarstwo, cesarstwo.
Wszystko. Tu jeszcze mam
Mega pocisk.
mega pocisk. Jeszcze mam, czekaj. Ale tutaj, to mi się wydaje, to będzie P R L-ek, wiesz? Nie umiałam tego doczyścić.
A, dwa złote.
Dwa złote, nie? Też tak myślałam.
Mhm.
Tak jest zjechane, że nawet już...
O, masakra, wieje. Tragedia.
Nie chciałam wiesz?
No, ale przeszukane wszystko. Kupa śmieci.
Tam jeszcze nikt nie był.
Byłem tam.
Byłeś tam?
Scyzoryk, scyzoryk.
No.
<laughs>
Pełno śmieci.
No, śmieci jest.
To jakiś pięć złotych jest.
Ja byłem dwa razy. O, popatrz.
Jo. Ale teraźniejsze? No to P R L-ek.
No, teraźniejsze.
Teraźniejszy.
Teraźniejsze. Kurna, no piwo jest.
Rolnik, rolnik płakał, jak zgubił.
Na piwo jest.
No.
<laughs>
No, tutaj jeszcze ze śmieci.
No.
A tutaj
Ogólnie lipa.
Ja sobie worek. Też tak miałam.
Pawełek natargał P R L u. Widzę, obrączka wyszła.
Nie złoto?
Nie. O!
Mhm.
O, jest grosik międzywojenny.
No.
No super. No i jest kółeczka. Chodź tutaj.
Uważaj, żeby cię nie dziabło.
No właśnie.
No.
Ci ugryzie i będzie.
Fajnie. Zmieniamy miejscówę.
To fajnie musiało być, nie?
No.
Mhm.
No.
Ale jeszcze gdzieś miałem ten. A, tu się schował, widzisz. Jakiś medalik drugi.
Medalik. No, ale wycieruch.
Mhm.
Ale jest medalik.
Ale jest.
Liczy się.
Tak. Hmm.
No.
O, zajazd.
Słońce ci ci słońce.
Zajazd.
To jest straszne. No resztę widziałeś.
Hmm.
No.
Mm.
dziesięć lat.
No, pięknie. Ale to wykrakałeś. Zaraz tylko będzie kopiejeczka. I są dwie. No i elegancko. Super.
Nareszcie.
<laughs> Iwan trafił. Piękny guziczek. No mistrzostwo.
Ładny jest, ładny, ale to jakiś pachnie P R L-em.
U mnie stary nie jest. Ale ładny.
O, dobre i to.
Graty. Jest następny guziczek. U Iwana. Elegancki.
To przemyję, wyślę ci fotę.
Fajnie. Na żywo. Na żywo.
Bo nie, bo to dupka od bezpiecznika.
Hmm.
<laughs> Skasuj to.
<laughs> Coś jest?
Tylko mało.
Pół kopiejki. Mikołaj drugi. tysiąc osiemset pięćdziesiąt, tak? Co tam macie fajnego?
Diamant czy coś takiego.
Diamant.
No. To wyczyścisz sobie tego.
Mhm.
No.
No. Flaszki.
I dzwoneczek.
Dzwoneczek do kolekcji.
Dziękujemy ślicznie. O.
Pięknie. Super.
No kolekcja nam się zrobiła, powiem ci, całkiem spora.
Macie tutaj jeszcze takie, takie już kolekcja rośnie. Tu macie jeszcze ode mnie.
<laughs> Same prezenty dzisiaj kurwa dostajemy. Ktoś coś jeszcze ma dla nas. Wow.
Regina, jakiś tam pruski, stary Kaiser.
Pana tego.
Mars. Zarąbisty.
No.
Także szybko kolekcja będzie.
Nie tylko dzwonki, ale i jeszcze blaszki. No.
No?
Fenol.
Prezenciki.
A, takie.
Bonusiki.
To też takie zbierasz?
Otworzyć?
Co? Nie, nie otwieraj. Mi wysypiesz. Taki prezencik dostałem od przyjaciela.
A to
Dzięki bardzo.
Nie ma sprawy.
Ja już, ja już mogę, ja już mogę jechać do domu i będę się bawił, układał.
Cieszę się, że przyjść. No jest trochę naprawdę.
<laughs> No, jest trochę.
dwadzieścia. Masz dwójeczki, jedyneczki i trójeczki.
Super. Super. Dzięki bardzo.
Przejrzyj sobie to, no nie ma problemu. Dobra, nie zatrzymuję.
A ja na tamtym polu nic.
Takie to moje dzisiaj.
Ja cię.
Taki gruby. Jezu, jak go czyściłam, myślałam, że coś ma, wiesz, fajnego tam odbite.
Ale sygnecior.
Ale ciężki jest.
No, jest co pokazać.
Śnieżka, takie, takie te monetki brzydkie.
Aleksandra. Fenolek i te pół kopiejki. Fajnie, fajnie. No, boratynka. Koronna.
Z tej strony taki kiepski, nie?
Jest Joan.
No jest, no jest Gargamel, jakbym go wróciła tak, to bym zauważyła, że tu jest. I coś takiego jeszcze mam.
No, pół kopiejki Mikołaja.
No. Tutaj jest w gorszym stanie, nie? No to tyle znalazłam.
Nie wiem, czy było widać, bo nie patrzyłem. A, to później w podsumowaniu. A ja dalej o fenolu. Dziewczyny mówią, że mam za duże wymagania. Znalazłem monetę, jeszcze bym chciał, żeby coś na niej było. Po prawie pięciu godzinach jest drugi krążek u mnie. Także takiej klątwy to jeszcze nie było. Tragedia. To zebranie jest nielegalne, proszę się rozejść. <laughs> W końcu coś. Jest guziczek rosyjski i z uszkiem. Przeczyszczę. O, elegancki stan. Paweł dzisiaj trafił cztery medaliki. Śmieje się, że kościół go wzywa. Petersburg, widzę napis. O, piękny guziczek. Mój fan dnia dzisiaj.
Nie nagrywać? No, mój guziczek słaby.
No jedziemy pole dalej.
Olka kuricę trafiła.
Szkoda, że ten.
No jedziemy, jedziemy.
Przywaliłaś jej, tak?
Nie, ona była obok w dołku drugim jakby. Szukałam trzeciej części, ale nie, nie znalazłam.
Kolejne pola.
No, mega fan. Super, pięknie.
Trzeba trochę się spróbowała.
Ale wieje. A. Była zmiana miejscówy. Paweł oczywiście zaczął od kopiejki. Ja zaczynam od szelki. Następnej do kolekcji. <laughs> Takie szczęście mnie dopadło dzisiaj. dziesięć fenoli. tysiąc dziewięćset osiemnasty. Nie ma kopiejek, tylko Paweł kopiejki. On sobie altera ustawił na kopiejki, dlatego mu wychodzą. Param pam pam, param pam pam. No kopiejka jedna. No, obróć. Aleksander drugi. No, masz.
Zobacz, tu są ślady, gdzie szedłem, nie?
Masz, masz dzisiaj fart. Do kopiejeczek.
No. Chociaż raz.
Mistrz.
Mennica.
Super. Pięknie, pięknie. Pokrętło od lampy. Ciekawy fancik. Coś tam wychodziło. Fajnie. No i kończymy na dziś. Jarek mówi, że nie ma co pokazać. Doroty fanty nagrywałem. Także to moje dzisiaj fantem dnia guziczek. No i Oli kurica, myślę, najładniejszy fancik. No i Oli fanciory. Róż, różnorodność monetek też.
No. Od prusaczków koło.
Co Jarku? Załamka. <laughs> Tragedia.
Totalna.
Dobra, pozdrawiamy wszystkich.
Pozdrawiamy.
Zapraszamy na kanał też yy, do Iwana. E, Argo Fanty Targo. Nie? Do Detektor Duet.
Mhm.
No i do następnego wypadu. Hejka.